Dzień dobry, przybliżę Państwu sylwetkę naszego Porsche Panamera cztery S w wersji Sport Turismo z dwa tysiące siedemnastego roku. dwa tysiące siedemnasty to rok produkcji, natomiast pierwsza rejestracja tego samochodu to kwiecień dwa tysiące osiemnastego roku. Wersja cztery S, czyli mamy tutaj napęd na cztery koła. Auto jest z polskiego salonu, jest absolutnie bezwypadkowe, serwisowane tylko i wyłącznie w A S O Porsche. Ma przejechane dziewięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów i w tym samochodzie nie ma się do czego doczepić. Jest bardzo zadbane, bardzo ładnie się prezentuje. No i wersja Sport Turismo, jeśli chodzi o mnie, zdecydowanie do mnie przemawia. Bardzo mi się podoba ten model. Kombi od Porsche naprawdę daje radę. Mamy tutaj felgi dwadzieścia jeden cali. Oczywiście olbrzymie sześciotłoczkowe zaciski. W tym modelu pod maską mamy silnik dwa dziewięć litra V sześć o mocy czterystu czterdziestu koni mechanicznych. Także można dość dynamicznie <laughs> pojeździć sobie tym samochodem i na, nie narzekać na brak mocy. Zobaczcie, jaką linię ma to auto i to, <laughs> co podoba mi się najbardziej. Zobaczcie, jak jest rozdmuchany ten samochód. Jak tutaj tylne błotniki wychodzą nam na bok. Widok z lusterka wstecznego no, jest niepowtarzalny. Świetnie to wygląda. Niesamowicie jest napompowana ta bryła. Jak dla mnie coś pięknego. Rewelacja. Te światła przez całą klapę. Pięknie to wygląda. Mamy tutaj do dyspozycji kamerę cofania. I co ciekawe jeszcze, tutaj jest elektrycznie podnoszony spoiler. To też jest taka ciekawostka od Porsche. Zobaczcie. Samochód jest w pakiecie czerni, więc jest pozbawiony chromu. Listwy wokół szyb są czarne.
W naszym modelu jest pneumatyczne zawieszenie. Mamy tutaj panoramiczny dach. Zobaczcie na te reflektory. Design tych świateł jest świetny. I co my tutaj mamy wewnątrz? Wewnątrz wszystko jest obszyte czarną tapicerką skórzaną. Fotele oraz deska. Jeżeli chodzi o elementy ozdobne, to mamy tutaj wszystko w karbonie i wygląda to rewelacyjnie. Nawet kierownica jest wykończona karbonem. Zobaczcie. Mamy oczywiście lusterka elektrycznie regulowane oraz składane. Fotele z przodu zarówno kierowcy, jak i pasażera są z pamięcią i elektrycznie regulowane. Zobaczcie na te listwy. Tutaj, jak widać, wszystko jest obszyte tapicerką skórzaną. Fotele są w bardzo ładnym stanie. Jest oczywiście logo Porsche. Zobaczmy, jak to wszystko prezentuje się wewnątrz po uruchomieniu silnika. W tym egzemplarzu już mamy sterowanie trybami jazdy z kierownicy pokrętełkiem, więc sobie możemy wybierać tryb Sport, Sport Plus oraz wersję Individual. Oczywiście jest też wersja Comfort. Mamy tutaj fotele podgrzewane oraz wentylowane.
W nowym modelu Porsche już, tak jak widać, cały panel jest dotykowy. Tutaj jest taka bardzo duża nawigacja. Większość, znaczy wszystko w zasadzie jest sterowane już bezpośrednio z tego panelu. Mamy tutaj możliwość również wybierania trybów. Jest pakiet Chrono Sport. Mamy tutaj możliwość właśnie wysunięcia tego spoilera, który jest na dachu i zaraz Państwu go pokażę. Jest możliwość wybierania zawieszenia, wysokości zawieszenia, zawieszenia pneumatycznego oraz trybów, w jakich ma pracować to zawieszenie. Zobaczcie, zaraz sobie tutaj, tutaj nawet sterowanie nawiewem tym centralnym jest elektrycznie. Można sobie go, można sobie go zamknąć. Proszę. I zamyka się. Także tutaj naprawdę ten system jest bardzo, ale to bardzo zaawansowany. Mamy kamerę cofania, o której już wspominałem. Do dyspozycji jest aktywny tempomat. Oczywiście kierownica jest z łopatkami. Panoramiczny dach. Jest tu również troszkę systemów ułatwiających nam jazdę. Asystent otoczenia, asystent jazdy w korku, asystent parkowania, Porsche Active Safe i asystent utrzymania pasa. Także zdecydowanie przyjemnie i bezpiecznie tym autem można podróżować. Oczywiście jest tutaj CarPlay oraz Android Auto, więc można sobie połączyć samochód z telefonem i wszystko wygodnie wyświetlać na naszym centralnym wyświetlaczu. W naszym egzemplarzu mamy również soft close, więc jest domykanie drzwi. Zobaczcie, jak prezentuje się tył naszej Panamery. Tutaj również wszystko jest w rewelacyjnym stanie.
Z tyłu mamy do dyspozycji podgrzewane fotele. Tutaj jest klimatyzacja czterostrefowa. O, i zobaczcie, spoiler, o którym wspominałem. Tak wygląda, jak jest podniesiony. Rewelacja. Oczywiście klapa bagażnika jest elektrycznie podnoszona. W cenie tego samochodu do dyspozycji mamy poprzeczki dachowe. I to są zupełnie nowe poprzeczki, jeszcze nie, nieużywane. Może mi się uda odpakować to jedną ręką, tylko jak znajdę zamek. O, nie jest to takie łatwe, ale jednak, proszę, nigdy nie zakładane nowe poprzeczki dachowe od Porsche. W tym modelu mamy możliwość składania tylnej kanapy, więc można sobie powiększyć sporo przestrzeń załadunkową. Tutaj mamy nawet przyciski do składania tylnych foteli. Tutaj jest elementy nagłośnienia Bose. Mamy też zestaw naprawczy do, do kół. Zobaczmy drugą stronę. Te wszystkie elementy karbonowe są w takim mocno sportowym klimacie. Zresztą to auto to taki, można powiedzieć, czarny demon. Wszystko, wszystko w czerni, zero chromów, czarne wnętrze i te karbony. Zdecydowanie to jest mój klimat, bardzo mi się to podoba.
Jak już wspominałem, fotel kierowcy również z pamięcią i elektrycznie regulowany. Nie wspomniałem jeszcze, w tym modelu kierownica również jest podgrzewana. Auto jest bardzo dobrze wyposażone i prezentuje się fenomenalnie. W kwestii podsumowania mamy samochód z dwa tysiące siedemnastego roku, ale jego pierwsza rejestracja to kwiecień dwa tysiące osiemnastego roku. Auto od pierwszego właściciela z polskiego salonu, serwisowane tylko i wyłącznie w A S O, e, zupełnie bezwypadkowe, utrzymane w rewelacyjnym stanie, więc tylko wsiadać i jeździć. E, z przebiegiem zaledwie dziewięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację tego samochodu, standardowo odsyłam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje, e, szczegółowy opis, e, pełną specyfikację oraz, e, bardzo obszerną i szczegółową galerię zdjęć tego samochodu. Ja w tej chwili bardzo Państwu dziękuję za uwagę, mm, i pozdrawiam serdecznie.